Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie kombinacja placków ziemniaczanych z filetem z kurczaka. Będzie taka hybryda. A o co mi chodzi, to za chwileczkę się dowiecie. Zaczniemy od mięsa. Filet z kurczaka należy pociąć w mniejsze kawałki i delikatnie rozbić tłuczkiem do mięsa. Ja to zrobię w ten sposób, że na pół, jeżeli piersi są większe, dzielimy je na więcej kawałków. O coś takiego, cieniutkie. Dlaczego do tej kombinacji używam fileta z kurczaka? Dlatego, że on się smaży bardzo krótko, bardzo szybko i nie jest surowy w środku, ale gdybym użył wieprzowiny, to już by sprawa wyglądała troszeczkę inaczej. Dobra. I to jeszcze raz na pół robię takie naprawdę cieniutkie plastereczki mięsa. Delikatnie to rozbiję. Gotowe. Od razu będę przyprawiał solą, pieprzem i czerwoną słodką papryką. I kładę jeden na drugi. Odkładam na talerz i biorę kolejny filet i robię to samo. Teraz zajmiemy się ziemniakami. Mam tutaj przygotowany kilogram ziemniaków. Ścieramy na grubych oczkach tarki. To naprawdę nie trwa długo. Ziemniaków wydaje się być bardzo dużo, ale wcale nie jest. I teraz ja je trochę tutaj odcisnę. Nie trzeba tego robić bardzo mocno. Do tak odciśniętych ziemniaków teraz tak. Wetrę 3 ząbki czosnku. Takiej średniej wielkości.
Czosnek starty, teraz tak. Dodaję 3 łyżki mąki pszennej. Wbijam jedno jajko. Dodaję sól. Oczywiście świeżo roztarty czarny pieprz i trochę słodkiej papryki. I dokładnie to wyrabiam. Jeśli ciasto, te ziemniaki będą wydawały nam się za suche, możemy dodać jedno jajko ekstra. Masa wyrobiona, więc teraz nagrzewam patelnię, na którą wlewam tłuszcz, olej, roślinny olej. Tłuszcz mamy już rozgrzany, więc teraz tak, bierzemy kawałki kurczaka i obkładamy ziemniakami. Czynność naprawdę nie jest trudna, a efekt naprawdę znakomity. I kładziemy na patelnię. Smażymy na małym ogniu, żeby nam się nie przypalało z góry, a żeby mięso fajnie doszło. Pachnie fajnie czosnkiem teraz. Grubość ziemniaków dowolna, tak jak lubimy. Takie placki, pamiętajmy, podajemy na ciepło, bo jak one postoją, poleżą, to nie będą takie, wiecie, fajne i chrupiące, ale w smaku będą idealne. Zresztą to nie jest aż tak bardzo ważne, wydaje mi się.
Jak widzicie, po obtoczeniu w ziemniakach te małe kawałeczki mięsa wydają się być teraz ogromniaste. Odwróćmy na drugą stronę, ale się pięknie zrumienił. Ten jest taki dość duży, ale to nic. Poradzimy sobie. I zobaczcie, jak fajnie ziemniaki przylegają do mięsa. Nic nie odchodzi, nic się nie sypie. Wszystko się pięknie rumieni. I mamy hybrydę, dwa w jednym. Mamy kurczak i ziemniaki połączone. Do tego możemy zrobić sobie jakiś fajny sos na bazie jogurtu greckiego, czy na bazie śmietany, coś co lubimy. Dodać do kwaśnej, wiecie, gęstej śmietany trochę czosnku, szczypiorku, dosolić, dopieprzyć i tak będzie. Ale pięknie pachnie takim, wiecie, przysmażanym czosnkiem. Uwielbiam ten zapach. Ogólnie uwielbiam czosnek. No i placki mam już usmażone. Wyłączam ostatnią partię i wyjmuję na talerz. Wyglądają po prostu przesmacznie, jakbym to tak mógł nazwać. I za chwileczkę degustacja. To jest to, co uwielbiam najbardziej. Zostało mi kilka kawałków mięsa, również je usmażyłem. Może wezmę takie chłodniejsze. Te chłodne, które już sobie poleżały, one nie są takie, wiecie, chrupiące jak te, co dopiero wyciągnąłem z patelni. Więc najlepiej, jeżeli możemy, to podajemy od razu takie, wiecie, usmażone na talerz i jemy. Pokażę wam, jak wygląda to w środku. Zobaczcie. Po prostu coś fajnego, fantastycznego wręcz. No i tak chrupią. Wow. Pierś jest delikatna, placek z wierzchu chrupiący. I ten czosnek robi całą robotę. Wow. Tylko zastanawiam się, czemu to jest takie mega ostre. Zaraz, zaraz.
No właśnie. Pomyliłem słodką paprykę z ostrą. Ale okej, to mam takie orientalne placki ziemniaczane z piersią z kurczaka. Lubię pikantne. No i ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego i taka lekcja dla mnie i dla Was. Próbujmy, co wsypujemy sobie do miseczek. Wow.